Siema, mamy tutaj dwie paczki do otwarcia. Już mówię, że jest pewien problem. Problem polega na tym, że po pierwsze jest tu sporo pająków, a po drugie ja nie mam wystarczającej ilości włókna kokosowego i ogólnie nie mam przygotowanych pojemników. Jakby chciałbym zobaczyć, czy to wszystko żyje i będę po prostu biegał i sobie szykował im pojemniki, bo ogólnie wiecie, nie mam nic gotowe. Nie wiem, co tu będzie i będę musiał czyścić to. Jakby trochę wiem, co tu będzie, bo ja sobie to zamawiałem, ale przy tym, że ja kupiłem sobie w tym tygodniu dziesięć pająków, to nie wiem, co dokładnie tu się znajdzie. Także dobra, otwórzmy paczkę i zobaczmy, z czym ja się będę musiał tutaj zmierzyć. Dobra, także mamy takie pianeczki. Chciałbym tu, nie wiem, może jakoś u góry otworzyć? Da się? Nie, nie da się. No dobra, no to trudno. Bierzemy sobie. To w sumie fajnie to wygląda, takie... To jest, wiecie, jak macie te monitory i tak dalej, nie? Mogłem wam w sumie nagrać kiedyś unboxing monitora albo jakiegoś takiego drogiego sprzętu. To macie tam właśnie takie, yy, no po prostu pianka taka, nie? To co tam jest, to jest w piance, więc elegancko. Proszę bardzo, yy, heatpack, ciepły. Wysyłka mi doszła w jeden dzień. Yy, tutaj reszta tak wygląda. Zobaczmy, zobaczmy, czy coś tu może jeszcze jest. Nie ma. Dobra. Okej. Okay. Powiem tak, no paka po prostu jak na to, co teraz tutaj mamy, to fajnie, solidnie, tak, więc tutaj bez problemu. I teraz <laughs> będę się z tym męczył i zastanawiał, co ja tu mam. Dobra, także mamy coś takiego. Co to jest? Biorę dla pana Patryka. Nie wiem, co to znaczy. Ogólnie podejrzewam, że to jest jakiś styrobox, wiecie, od kogoś. Już, że tak powiem, używka taka. To tak się często robi. To nic nie zmienia tak naprawdę. Jestem jednego pająka, czyli co to jest? Nandochromatus? W sumie, no kurde, bo ja tu nie mam pęsety, nie? <laughs> Ja, ja to tak na pewniaka chciałem otworzyć po prostu, nie? No dobra, zobaczmy, co tutaj jest. O, Gieniek, ale fajnie. Po prostu Gieniek. Dobra, Gieniek, yy, co ja mam z nim zrobić teraz? Yy, zobaczmy, czy on żyje, to po pierwsze.
Dobra, Gieniek żyje. Yy, Okej, także ja sobie przygotowuję pojemnik i za chwilę do was wracam. Ogarnąłem sobie pojemnik, także yy, przełóżmy sobie delikwenta. Yy, jak ja to chcę przełożyć tak w sumie? No, wezmę chyba to do ręki i tak to zrobię. Fajnie. Przeszedł po prostu sobie. Dobra, także teraz y, ja sobie go zostawię tutaj na stole. Samicę sobie dokarmię ładnie. Ona jest dokładnie jakiś tydzień po wylince. Także damy jej jeszcze tydzień na stwardnięcie. Nakarmimy ją i będzie wszystko zarąbiście. W tym czasie samiec nabierze sił, napełni się. Będzie zarąbiście. W sumie to wiecie, co mogę zrobić? Mogę go wam pokazać yy, z bliska, bo w sumie zapomniałem to zrobić, a pewnie część osób na moim kanale to interesuje i chciałoby sobie też po prostu pająki pooglądać. Także tylko odpalę ledzika i jedziemy. Także proszę bardzo, tak by się prezentował taki samczur. Genikulata, nie? Tu widać bulbusa. Taki samczur w porównaniu do mojej ręki, on jest taki. Także powiedzmy, że dość spory. Samica teraz też urosła mi i to urosła niemało. Na pewno jest o wiele większa niż ten samiec. Teraz to już samica rozstawem przekracza i moją rękę, i wszystko. Tak porównując rękę i tego, i jeśli miałbym tutaj samicę wstawić, no to dałbym jej jakieś pięć centymetrów więcej do mojej dłoni. Także to jest gigant akurat. Sobie rosła tyle latek, więc nie dziwię się. O, także tak by się prezentował ptasznik. I teraz jedziemy z drugą paczką. Dobrze, teraz będzie taka paczuszka. To jest paczka dość sporych rozmiarów. Wow, to było w czymś takim, to jest naprawdę mega. Fajne, podoba mi się. <coughs> Dobra, także coś takiego teraz. Yy. No i poszło łatwo, dobra, także wyrzućmy sobie to. No i co? I jakoś to trzeba rozpakować, nie?
Mm, ale tutaj cieplutkie to jest. O! Nie spodziewałem się czegoś takiego. Styroboksik i to taki nie byle jaki. Wow. Coś potężnego to jest. Dobra, to muszę sobie odtegować chyba, nie? Ta, to jest... Dobra, dobra, dobra. Najgorsze, że ja nie wiem, ile tu pająków będzie. Raczej nie będzie ich więcej niż cztery. Ja nie pamiętam, co ja zamawiałem. Dobra, mamy coś takiego. O, spoko, spoko, ale, ale mi się to podoba. Yy, więc tak. Mamy metkę. Nie pamiętam jaką metkę. A dobra, pamiętam. Bo mi hop napisał, nie? Yy, no ogólnie to wiecie, mam yy, małego kolorovillosusa samczora. Zresztą yy, pokażę go wam zaraz. I hop mi napisał, nie? Że ma sporo poe i czy nie chce poe, bo widziałem, że szuka, a już zamówiłem od kogoś innego. I hop, kurde, posłał mi całe terrarium poe na zdjęciu i, na, i powiedział mi, dopłacisz tam do dziewięćdziesięciu złotych i dorzucam ci poe. Mówię, dobra. <laughs> Także dał mi poe sobie, czyli jakby mi zjadła samica jedną poe, to mam jeszcze drugą. E, ogólnie hop tam miał cztery jakieś pająki, e, z którym się jeszcze do końca nie dogadałem, bo <laughs> napisał, dobra, mam cztery T, ale jeszcze dopuszczam i, i ogólnie beka, nie? Więc na razie nie mam jak ich dostać. Dobra, teraz pytanie, czy są tu jakieś papiery? Bo na poe jest potrzebny papier. Nie ma. Także drogą elektroniczną coś po, postaram się dostać. Dobra, chciałbym zobaczyć, czy Colora Villosus se po prostu żyje. Żyje Colora Villo-, Villosus się rusza. Kurde, ile tych cićków. O masakra. A Poe? Czy się rusza? Zaraz zobaczymy. <clears throat> Dobra, Poe się też rusza, czyli tutaj, moi drodzy, wszystko jest w porządku, więc ja se lecę po pojemniki i zaraz zrobimy tutaj porządek z tym. Dobra, także krótka piłka, Colora Villosus i yy, ta Poe. Mam do nich przygotowane aktualnie pojemniki. Tutaj damy sobie Poe, to jest na rozmnożenie, tu jest mniej włókna kokosowego. Także krótka piłka, otwieramy sobie to. Yy, trochę się boję w rękach to trzymać. Dobra. Yy, tutaj wypadło trochę papieru. Ale malutka. Także Poe się, moi drodzy, wystraszyła trochę. Także spróbujmy ją zagonić z powrotem tutaj do pojemnika. No, dawaj. O, proszę bardzo. Bo chcę, żeby ona mi stanęła, wiecie. Chcę ją wam pokazać, ale ona widać się trochę rozbiegała. Hmm. Mamy fajne nóżki. Okej, może teraz się uda zobaczyć ją. Już wam świecę. Proszę bardzo, taka poeciloteria. A nie panikuję przy poeciloteriach, one są w miarę takie przewidywalne. Także tak by się to prezentowało, no nic nadzwyczajnego. Samice oczywiście są bardziej kolorowe, no ale wiecie, samicy wam nie wyciągnę teraz. <clears throat> Ach, wiecie co wam powiem, smutek trochę. Schabik wie, jeden z moich widzów, jeśli chodzi o terrarystykę, bo się pytał kiedyś, kiedy będzie dopuszczanie e, tych, jak się nazywają one, e, kurczę, niech mi się to przypomni. Grammostola pulchripes, no to wiecie co, to jest ten czy ten drugi pojemnik, nie pamiętam teraz. To jest właśnie po samicy Grammostoli pulchripes, która od tak się wywaliła. Akurat nie mam pojęcia, co się stało, bo to było dosłownie z dnia na dzień. Tak po prostu se, wiecie, trochę se osłabła, siedziała gdzieś se tam, no ale wiecie, są pająki, które się jakoś zbytnio nie poruszają, takie pająki, które se lubią siedzieć w miejscu. No i sobie myślę, no to normalne do niej, nie? No bo to normalne po prostu, nie? No i się okazuje, że samica mi się postanowiła wywalić z rowerka.
Z niewiadomych przyczyn. Najgorsze jest to i totalnie mi to zbiło z tropu. No byłem pewny, że z pająkiem jest wszystko w porządku. Byłem pewny, że z pająkiem wszystko w porządku, nie? No i tak przyszedłem do niej, w sumie nie patrzyłem tam chyba jeden czy dwa dni. I sobie stwierdziłem, że no zobaczę, co u niej słychać. Patrzę do pojemnika, ona jakoś tak dziwnie na ziemi. No i się zaczęło, że no wiecie, kurczę, po pierwsze chcę wam coś pokazać i zrobię to. Dobra, jak świeci mi się tutaj, nie, bo to jest samiec, to chcę go, ach, chcę go złapać tylko tak, o, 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 o. I teraz widać, że to nie widać, bo sobie postanowił pająk uciec, okej. To jeszcze raz. Widzicie, się trzyma on. I widzicie, że to samiec, tam nic nie ma. Jeszcze raz, bo ciężko mi się tak operuje. O. I tu jest, widzicie? Samczor, nic tu nie ma. Taka jest płytka płciowa od samczora. To jest, yy, to jest subik kolora Villasusa. Kupiłem sobie subika, bo moja samica jest yy, chyba przed wylinką, tak mi się wydaje. Ona, odkąd ją mam chyba <laughs> dwa i pół roku, to nie miała w ogóle wylinki. I nie, nie chciałem tego, wiecie, w ciemno dopuścić. No bo jednak potem jak pająk tyle czasu już jest, nie? No to se myśli człowiek, a kurde, jak nie linieje, to pewnie jeszcze przez długi czas nie wylinieje. Kupię se samczora, a tu cyk wylinka. No i stąd pomysł to. Po czym przypomniało mi się, że ja mam jednego takiego samczora. Jest on y, też podobnej wielkości co to, czyli, czyli chcę wam powiedzieć to, że się walłem i jakby teraz mam chyba dwa suby. Sub imago, w sensie sub adult, czy jak to tam kto woli. No ale tak by się to prezentowało i no tyle, no. Także powiedzmy, że powiedzmy, że się trochę machłem, ale pająk albo zostanie sprzedany, albo mi się przyda, jak już wylinieje, więc zobaczymy co i jak. Także moi drodzy, pamiętajcie, wbijajcie na Mangozjebawkę. Dzięki za oglądanie. Nara.